Jezus i uczniowie Jego przybyli na drugą stronę jeziora do kraju Gerazeńczyków. Ledwie wysiadł z łodzi, zaraz wybiegł mu naprzeciw z grobów człowiek opętany przez ducha nieczystego. Skoro z daleka ujrzał Jezusa, przybiegł, oddał mu pokłon i krzyczał w niebogłosy: Czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Zaklinam cię na Boga, nie dręcz mnie. Powiedział mu bowiem: Wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go: Jak ci na imię? Odpowiedział mu: Na imię mi Legion, bo nas jest wielu. I prosił go na wszystko, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. Znamy ten fragment, całości nie będę czytał. Pod tym wideo, pod tym rozmyślaniem możecie w opisie przeczytać cały fragment i zachęcam, żeby najpierw przeczytać cały fragment Ewangelii. Ale chcę zwrócić uwagę na kilka szczegółów w tym opisie. Jeden to jest to, że ten człowiek przybiegł do Jezusa i oddał mu pokłon. Często tracimy tę różnicę między człowiekiem a złym duchem, że w tym człowieku był legion złych duchów, to, to człowiek tam już nic nie miał do powiedzenia, tam działał tylko zły duch. Czy to zły duch przebiegł do Jezusa i oddał mu pokłon? Zły duch pokłonił się Jezusowi? Owszem, zły duch mówi gdzieś przez tego człowieka, działa w nim, ale ten człowiek pierwszy i jedyny, kto przybiega na spotkanie z Jezusem w tym, w tym kraju, oddaje mu pokłon. To trzeba jasno rozróżnić, że w tym człowieku jest mnóstwo złych duchów, ale on pozostaje człowiekiem. W tym człowieku jest też jakaś cząstka Boga, jest sumienie. Jest ten człowiek, który chce uwolnić się od tego złego ducha. I to człowiek oddaje pokłon Bogu. To człowiek przybiega do Jezusa. On nie atakuje Jezusa. On nie, nie bije tymi kamieniami, łańcuchami, jak widzimy, że on tam tyle krzywdy sobie robił. On Jezusa nie atakuje, Jezusowi oddaje pokłon. I jakby prosi tym, przybiega: Jezu, uwolnij mnie. Może wprost nie mówi tego, ale swoją obecnością, tym, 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 że się pokłonił, oddał mu pokłon. On jakby prosi Jezusa, żeby go uwolnił od tego złego ducha. W każdym z nas, nawet jeżeli gdzieś zdarzy się nam zgrzeszyć, czy gdzieś nawet wpadniemy w jakieś błoto, brud grzechów, ciągle zostaje ta część Pana Boga, ten, to sumienie, ten człowiek, który... I na, trzeba nam przybiegać do Pana Boga. Nigdy nie jesteśmy na tyle źli, żeby nie przybiec do Jezusa. Czasami my myślimy, że Pan Bóg się nami brzydzi, że Pan Bóg nie chce z nami rozmawiać, musimy być dalej, nie będę się modlił w takim stanie grzechu. Nie, właśnie wtedy trzeba iść do Jezusa i prosić: Panie, uwolnij mnie od złego ducha. I nie bójmy się prosić, może i dziś po tej Ewangelii trzeba nam prosić: Panie, uwolnij mnie od złego ducha, od jakiegoś przywiązania do grzechu, od jakiegoś ciągłych tych pułapek złego ducha. Uwolnij mnie i oddać pokłon Jezusowi i prosić o taką pomoc.
Ciekawe jest też, że zły duch, który prosi później Jezusa, prosi, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. Słyszymy najpierw, że Jezus i uczniowie przybyli na drugą stronę jeziora do kraju Gerazeńczyków, kraju Gerazeńczyków, a później, żeby ich nie wyganiał z tej okolicy. Ten kraj Gerazeńczyków, kraj, i tu słowo okolica, to jest jedno i to samo słowo w oryginalnym tekście Biblii, chora. Można by jako kraj, jako okolica można różnie tłumaczyć, ale to jest jedno i to samo słowo. Czyli możemy powiedzieć, że Jezus przybył do kraju Gerazeńczyków i zły duch prosi, żeby nie wyganiał ich z tego kraju. Nie prosi, żeby nie wyganiał go z tego człowieka. Prosi, żeby nie wyganiał go z tego kraju. Zły duch ma jakoś, jakieś terytorium, na przykład kraj, na przykład nasz kraj. Ma kraj, w którym się dobrze czuje. I nawet jeśli Jezus wygoni go z tego człowieka, to on chce koniecznie zostać w tym kraju. Trzeba prosić Jezusa, żeby uwolnił nasz kraj od obecności złego działania złego ducha, który bardzo się przywiązał i bardzo mu dobrze w tym kraju. A może jakiś inny, jakąś okolicę, jakiś region, czy chociażby rodzina, może gdzieś w rodzinie zagnieździł się zły duch i nawet może z jednego człowieka do drugiego chce przechodzić, ale chce zostać w tej rodzinie, w tym domu, w tym mieście, w tej wiosce, w tej parafii, może nawet i w parafii być zły duch. Gdzieś on ma jakieś swoje terytorium i dobrze się w nim czuje, a może i właśnie kraj. Może trzeba nam prosić, modlić się, żeby Jezus uwolnił nasz kraj od legionu złego ducha. I to wymaga też ofiary. Widzimy, że Jezus wygania tego złego ducha, ale to wymaga ofiary. To trzeba poświęcić świnię. I czy jesteśmy gotowi, żeby coś poświęcić? Poświęcić może czas na modlitwę, bardziej się modlić za ten kraj, poświęcić post na przykład, świnia, ze świń robi się mięso, czyli na przykład nie jeść mięsa, czyli post. Post, który poświęcamy, żeby uwolnić się samych siebie, swoją rodzinę, jakieś, jakieś wspólnotę jakąś, czy kraj uwolnić od złego ducha. Może trzeba właśnie jakiegoś poświęcenia, jakiejś ofiary. I na koniec czytamy, że ci ludzie, którzy jak zobaczyli, co się stało, choć zobaczyli to uzdrowienie, zobaczyli ten cud, to jednak zaczęli prosić Jezusa, żeby odszedł z ich granic. I to jest ciekawego, że człowiek opętany idzie do Jezusa, oddaje mu pokłon, a ludzie może nie opętani, ale jakoś zniewoleni, Przywiązani do swojego, swoich dóbr materialnych, jakiejś wygody, wyganiają Jezusa. Ten człowiek uzdrowiony chce iść za Jezusem, choć Jezus mu na to nie pozwala. A ci ludzie, choć może nie byli, nie byli zniewoleni w taki sposób jak ten człowiek, nie byli opętani, to jednak są jakoś zniewoleni przywiązaniem. I lepiej niech Jezus sobie pójdzie. Lepiej niech Jezus sobie pójdzie. Nam wygodnie jest tak żyć, jak żyjemy. Trudno było, strasznie było z tym człowiekiem, ale oni się przyzwyczaili. Przyzwyczaić się do jakiegoś zła. Jest czasami jakiś grzech nawet. Pierwszy raz zrobimy jakiś grzech, mamy ogromne wyrzuty sumienia, ale jak już zrobimy dziesiąty, setny raz, to już jest coś normalnego. Przyzwyczajamy się. Przyzwyczajamy się do jakiegoś zła, do jakiejś obojętności, do jakiejś byle jakości. Przyzwyczajamy się, a już ja tak zawsze robię, to a już niech będzie. Jezus chce przyjść, nas uwolnić od tego, ale to wymaga jakiejś pracy nad sobą, jakiegoś, jakiejś ofiary, jakiejś trudu, jakiejś modlitwy, jakiegoś wyrzeczenia. Nie, nie, nie będę nic. Lepiej już, Panie Jezu, sobie idź, nie podchodź tak blisko. Po co? Nie, wygodnie mi tak żyć. Spróbujmy zobaczyć w sobie, czy nie ma w nas takiego jakiegoś przywiązania, do czego myśmy się przyzwyczaili. Jakiegoś zła, do którego myśmy się przyzwyczaili. Jakie żeśmy już zaakceptowali. Niech lepiej będzie we mnie, wokół mnie. Zgadzam się na to, nie będę nic robił, nie będę już tego ruszał. Po co ruszać? Jeszcze coś będzie, wyjdzie z tego złego. Lepiej niech tak będzie. Lepsze już takie zło stare niż nowe. Lepsze już to, do tego już żeśmy się przyzwyczaili. Niech tak zostanie. Spróbujmy dzisiaj zauważyć w sobie takie złe przyzwyczajenie, złe zaakceptowanie grzechu, zła, jakie jest w nas i wokół nas. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.